Siema, siema, z tej strony Król Maciek i witajcie na pierwszym odcinku z tej gry i w ogóle pierwszym odcinku na tym kanale. Mamy wojnę z Francją i z Wielką Brytanią. Ja dam radę, bo jestem kozakiem, dobra.
Sound right, boy.
Jedziemy w to, to trochę, to tu, to tu, to tu. Jak ben, będę ten myszką klikał, to może to kogoś wkurwiać, ale ja mam to wyjebane. To niech wkurwia kogoś. W sumie jakbym to oglądał, też bym się wkurwił, że kurwa, jak ten gościu się nawala tą myszką i nie słychać to. Ale nie wiem, jak to zrobić, żeby tego nie było. Dobra, zajmijmy się tutaj grą. Sobie zrobię tak. Chociaż nie, tak. I tak, dobra. <clears throat> O, w ogóle mam tu wojnę, zapomniałem, to muszę ten wojska mieć. Dobra, ale dobra, to dajmy sobie o tak jednak. Chyba tak. Weźmy te wojska. No już mnie zaatakowali, no. Nieładnie. Dobra, no ja tam umiem w to grać. Ja pierdolę. No spokojnie, damy radę. Nie no, nie jest tak źle. Nie no. <laughs> Dobra. Przypominam, to jest mój pierwszy odcinek. Nie nagrywałem. Mm. Nie pamiętam, ile tam wojsk miałem już. Wyjebane. Lecimy tutaj, tutaj i tutaj. Dobra, jakoś to już wygląda.
<laughs> No zabawne, zabawne. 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 Mm. Nie wiem, dlaczego tak robię. Bo dla mnie jakieś wojny są.
Słuchać.
O kurde, jakie wojny, ja nie mogę. No tutaj chyba niby koniec tej wojny, a niby jest wojna światowa. No. Kurwa, dlaczego ja tak nawalam myszką, nie rozumiem. Kurde, dlaczego ja tu pominąłem? Też nie rozumiem tego. Ja pier... Dobra, lecimy tutaj, tutaj, tutaj. Mm. A co się tutaj stało? Co, co, co to chodzi? Że Francja mi tu wbiła. No dobra, jakoś się bronimy. Myślę, że ten odcinek będzie super. Nie wiem, może ktoś, kogoś to interesuje, ale nagrywam go o pierwszej w nocy. Nie wiem, dlaczego tak mówię. Bo lubię. Ale zajebista muzyka. Ja pierdolę. Dobra, lecimy tutaj na Francuzów jebanych. Przecież to mi już ta Anglia nie, nie zaatakuje. Się bronią. A dobra, już te... Yy, te... To jak to się mówiło? Te gorsze mam za sobą. Tylko nie wiem, co gorsze. O, czas. Gorsze. No go, no, no, b, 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 mam za sobą. Dobra, lecimy. Lecimy. Wy myślicie, że coś mi zrobicie? Kurde, jak ja tyle mam wojska. Że wy mi nic nie zrobicie. To już was atakuję. Nie. Kur... nie, nie. Kurwa, chyba ze mną żartują. Żartujecie, Anglicy jebani. No, jest źle, jest źle, ale mam takie coś jak... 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 Pożyczka. Uuu. O kurde, od razu lepiej.
Wszędzie, wszędzie. Tutaj nie spierdolili. Dobra, leci. Ajajaj. O kurde, nie? No nie jest za dobrze. No tutaj ja już jeszcze jest mało wezmę. Dobra, to tutaj. No jak? Jak? Dobra, wszystkie pożyczki. Wszystkie. Wszystkie. Dobra, tu trochę. Tu trochę. Dobra. No wiem, wiem. Chyba nawalałem y, w to. Hmm. Klawiaturę, sorry.